Teraz będzie jazda, kurwa, zobacz. Ja pierdolę, druga klasa. Ale będzie jazda jak chuj teraz, zobaczysz.
Się pani pcha? Czemu się pani pcha? Niech się pani nie pcha.
Może nas pani przepuścić? Ale tutaj po drodze do szkoły, przepraszam.
A ja do pracy jadę.
Takie młode, a już się pchają.
No, trudno.
Co to nie można dalej iść? No przejść dalej, czy nie będziemy tu stać? Nie, to pierwszy.
O, gitara, dobrze.
Ja pierdolę, nie wytrzymam. Co mam zrobić? E. Ej! Ej!
Halo, halo, halo.
Pierdolnij go. Pierdolnij go.
Proszę pana, halo.
Ja chrapię?
A kto, ja?
A co pan?
No. Przestań.
Kuźwa, gdzie ja jestem w ogóle?
W Stanach.
Gdzie? Gdzie my jedziemy?
W Stanach, Oklahoma, stan Oklahoma.
O cholera.
Git? No widzisz, stan Oklahoma. Do Mon- Gdzie jedzie? Ja do Montany, a ty?
Do Iowa.
A, do Iowa. No to co tak chrapiesz? Migdały masz wycięte, kurwa, czy wódę?
A wszystko mam wycięte.
Wódę chlasz i chyba faję palisz. To jest od tego, wiesz? A baba wytrzymuje, jak tak chrasz?
A wszystkiego.
Tak chrapiesz?
A gdzie poduchą w łeb i dalej chrapię.
No jest. Daj spokój. Chodź się zamienimy, kurwa, bo... Koleś mi wkurwie. Do rodziny?
Tak, do rodziny, do koleżanek w odwiedziny. Jestem na emeryturze, mam czas, to sobie jadę.
Mhm. No pewnie, że tak, tak. A skąd pani jest?
No ja z obecnej Białorusi, przedwojennej, przedwojenna Polska białostocka.
Tak? A, Białoruś. A w Polsce ile już lat?
No, no od pięćdziesiątego siódmego roku.
Ojej, to jest kupę lat, to Polka prawie.
No bo jestem Polka z krwi i kości.
A czemu zaciągasz?
No bo tam się chowałam od urodzenia, bo po wojnie
Jaki tam język jest na Białorusi?
właśnie taki po prostu go nazywają.
Przepraszam, chcę iść do ubikacji.
Pani żartuje chyba.
Nie ma jak wyjść.
No jak nie? No przecież nie będę w gacie robić, nie? No weź się trochę, sorry, naprawdę.
Może się pan nie pchać? Ale nie ma pan miejsca.
Deczko jest, to weź, deczko weź.
Może jakoś się uda.
Mam sobie na głowę wejść?
Uda się, nowa ruda będzie zaraz. Jak się uda, to będzie nowa ruda.
Przytrzyma się pani.
Widziałeś, kurwa, masakra, nie wyjdę, kurwa. Muszę w gacie chyba lać. Albo do torby. Do reklamówki.
Dobrze, ale mimo wszystko nie uda mu się, tak?
No przepraszam. No jak nie ma miejsca? No nie ma. No to co mam zrobić? No, halo, przepraszam. No nie ma miejsca. No ja. Przepuść mnie. Zobacz, kurwa, pisy. Jeden fetor. A smród jak skurwysyn. Tam zobacz. Dziura na wylot. A jaki smród. Patrz jakie brudy. Patrz jaka podłoga. Patrz jakie, jaka umywalka. To jest kurwa P K P. Widzisz, tak wygląda kurwa P K P. Ja pierdolę. Patrz jakie ściany zobacz. Obok mnie siedzi baba z Białorusi. Właśnie jedzie na Białoruś. Bardzo sympatyczna, miła, opowiedziała mi jak to było. W tym roku przyjechała do Polski, była tą, jak to się nazywa? Ławka powiedz.
E, e, ławka to mi bardzo ciężko wychodzi. Ja automatycznie mówię e, Lucję, automatycznie wymawiam Lucję.
A Łucja, Łucja.
Pojedynkę potrafię powiedzieć, bo to jest całość, to jest tak li, ły i ly. Ale te ły to mnie ciężko wypowiadać, kiedy ja rozmawiam i w rozmowie. Ja go Łeba, ale e, bo mnie powiedziałeś, powiedz Łeba, to ja powiedziałam, ale gdybym sama mówiła, to automatycznie powiedziałabym leba.
A powiedz Łeba, Łeba. Aha. A jezioro Łebskie, powiedz jezioro Łebskie.
Bo to już mam zakodowane. No to lepskie byłoby u mnie powiedziane.
Aha, jest taka sytuacja, że powtarza.
Że odruchowo mówię to
Jak ja mówię, to ona wymawia eł. Jak ja nie mówię, ja się pytam jej, na przykład Ławka, Łucja, yy, Łukasz, to ona mówi Lawka, przez L.
tak, tak, że
Ja pierdolę, sufit, ty. O jest. Smród. A smród jak chuj. Ścisk, pełno ludzi, sracze brudne i, do, i tak wygląda. Beznadziejnie. Yy, zbudujemy zdanie. Mało dziś ławek jest w parku.
mało dziś ławek jest w parku. <laughs> Ja nie widzę w tym, ale ja nie widzę w tym żadnego błędu.
Ale jeszcze zaciąga. Łódź moje miasto.
Łódź moje miasto. <laughs> Ja myślę,
Łukasz jest moim wnukiem.
Łukasz jest moim wnukiem.
Ale zaciąga eł, widzisz? Nie mówi eł, ły, tylko mówi el, l.
Ale ja w tym nie widzę nic niepoprawnego.
A nie do Krakowa?
Nie, lubię.
To ja jadę do Białegostoku i przesiadkę mam w Warszawie.
Jak do Warszawy, jak on jedzie do Lublina? Państwo gdzie jedziecie?
No ja do Krakowa.
A pani? Nie, on do Warszawy nie jedzie, on jedzie do Lublina.
Co było na informacji?
On się jedzie do Lublina. Baba mi powiedziała na informacji, no, krótko jest.
Jak do Lublina?
Ja do Lublina jadę, ja nie sobie.
Ja do Szczecina.
No ale ja przecież
Ja do?
Ja jadę do Lublina, mnie nic nie obchodzi.
No właśnie, do Krakowa.
Ja jadę do Lublina i gitara.
A ja na peronie wyczytałam, że jadę do Białegostoku i jeden.
Ha, ja tam do Lublina jadę.
Możliwe jest.
Trzeba się brać za P Z, za P K P, tak jest?
Tak jest!
No oczywiście, ile będziemy się...
Trzeba się do dupy zabrać komuś.
Ile będziemy czekać?